Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Wyszkowie gotowy do wykonania zadania w ramach Gaszyn Challenge. Dziękujemy Miejsko-Gminnej Bibliotece Publicznej imienia Cypriana Kamila Norwida za nominację. Zawsze lubimy pomagać. W myśl słów naszej patronki Marii Konopnickiej, jeśli serce Twe przytłoczy myśl, że żyć nie warto, z łez ocieraj cudze oczy, chociaż Twoich nie otarto. Gotowi? Zaczynamy! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dziękujemy. Do zadania nominujemy Szkołę Podstawową nr 4 w Wyszkowie, Poradnię Psychologiczno-Pedagogiczną w Wyszkowie, Powiatowe Centrum Usług Wspólnych w Wyszkowie, Kancelarię Prawa Pracy Ryciak z Warszawy, firmę Eko Instal z Wyszkowa oraz
Radę Powiatu Wyszkowskiego.